To do projektu, który robię, ale pokażę Ci go pod koniec. Wiemy, że świat filmowy nie jest tani i szczególnie dotyka to początkujących filmowców, którzy oprócz tego, że muszą zaopatrzyć się w sprzęt i inne potrzebne akcesoria, muszą także zaopatrzyć się w oprogramowanie do obróbki wideo. I na szczęście tutaj DaVinci Resolve ma swoją darmową wersję i jest to właściwie punkt pierwszy, dlaczego warto się nad nim zastanowić. I nie jest to żadna słaba, okrojona wersja, jak możemy się przyzwyczajać właśnie w okresach próbnych oprogramowania, że albo trwa ona trzydzieści dni, albo w ogóle ma takie opcje, które pozwolą nam tylko zrobić podstawowe rzeczy. Nie. DaVinci Resolve w wersji darmowej to program, który pozwoli Ci od początku do końca stworzyć profesjonalne nagranie wideo. Oczywiście będzie on miał również dość sporo ograniczeń, ponieważ w wersji studio no twórcy muszą nam coś również zaoferować. Jedne z głównych mankamentów, jakie zauważam z racji tego, że jestem posiadaczem Lumixa G H pięć, to brak możliwości edycji plików cztery dwa dwa dziesięć bit. Ale niejednokrotnie już montowałem pliki ośmiobitowe, mimo że ta wersja dziesięć bit jest dostępna i w zupełności na warunki YouTube'owe, na materiały na YouTube to wystarczy. Ponadto co podoba mi się w DaVinci Resolve w wersji Studio, czyli w tej wersji płatnej, to fakt, że decydując się na nią płacę raz i mam dożywotnią licencję. Wiele firm, w tym również Adobe, decyduje się na modele abonamentowe, co mnie osobiście troszkę nie leży, ponieważ gdy już dwudziesty raz na przykład zapłacę tą stówkę, no to mam takie lekkie wrażenie, że mogłem kupić program raz i jakby nie być uzależniony od tego abonamentu, ale każdy ma na ten temat różną opinię. Nie widzę powodów, żeby nie spróbować pracy w DaVinci Resolve. Ma on wszystkie niezbędne funkcje, ma on funkcje do edycji wideo, do edycji audio, znakomite narzędzia do korekcji kolorów i color gradingu. Mam nadzieję również, że będzie stabilny. Mówię tutaj mam nadzieję, bo w DaVinci Resolve edytuję od niedawna, głównie pracowałem w Premiere Pro i wiem, że ten program, czyli Premiere, potrafi mieć swoje jakby wahania, a mam nadzieję, że DaVinci będzie stabilniejszy. Takie opinie krążą w sieci, mam nadzieję je wypróbować na własnej skórze, więc nie chcę jeszcze chwalić dnia przed zachodem słońca. Niestety kilka razy doświadczyłem crashowania się programu Premiere Pro. Czasem moje nagrania po wyrenderowaniu miały jakieś dziwne artefakty, czasem program zupełnie się zawieszał i się wyłączał, a ja musiałem zaczynać projekt od nowa, jeżeli go nie zapisałem, a jednostki nie mam jakiejś słabej, a znów ostatnimi czasy ten problem zupełnie ustał i od dawnego czasu nie miałem żadnego programu w premierce, także jest to zupełnie losowe. Tak samo po opiniach krążących gdzieś tam w sieci, jedni mają z nim problem, drudzy nie mają.
Najważniejsze, żebyś spróbował to sam. Miałem duże obawy do przejścia na DaVinci Resolve. Kiedy nagrałem już odcinek i miałem gdzieś tam w głowie, że dobra, edytuję w DaVinci, to jednak nie. Odpalałem Premiera, szybciej mi tam szło i edytowałem w Premiere Pro, ale mówię, dobra, w tym roku przepracuję cały rok na DaVinci Resolve i gdzieś tam po edycji pierwszych projektów praca jest dosyć intuicyjna. Jeżeli już pracowałeś w programach takich jak Premiere czy Final Cut, no to wiesz mniej więcej, czego się spodziewać, wiesz, co chcesz zrobić na nagraniu. Tylko kwestia tego, jak to zrobić, no ale tutaj YouTube aż cały piszczy od tych tutorialów, także będzie to tylko kwestia takiego workflow, żeby się przyzwyczaić troszkę do troszkę innego interfejsu, ale najważniejsze, że wiesz, co zrobić, no i na pewno ta praca będzie troszkę mniej wydajna, wolniejsza, ale z czasem, kiedy przerzucisz się na nowy program, to wszystko zacznie wracać do normy, ale właśnie u mnie była głównie ta obawa, że no już wszystko wiem w Premiere, czuję się w niej dosyć mocny, a tu jednak zmiana zupełna programu i gdzieś tam wolne takie klikanie, szukanie, jak to zrobić. Troszkę może to na początku odstraszać. Szczególnie jeżeli chodzi o kwestię color gradingu w DaVinci Resolve, bo tutaj też ciekawostka, DaVinci nie był w pierwszej kolejności jakby stworzony z myślą o edycji wideo, tylko z myślą właśnie o color gradingu i dlatego też te funkcje są mega rozbudowane. I nie patrzyłbym właśnie na to jakoś pod kątem wielkiego minusu, tylko raczej wielkiego plusu, że jeżeli ogarniesz te wszystkie opcje, no to będziesz miał większe pole manewru, jeżeli chodzi o korekcję kolorów i color grading. Więc tak jak wspomniałem, DaVinci Resolve ma wszystkie opcje, których potrzebujesz, ma opcje edycji wideo, edycji audio, korekcji kolorów i wiele, wiele więcej. Używają go profesjonaliści na całym świecie, szczególnie jeżeli chodzi właśnie o korekcję kolorów, więc dla mnie jako dla samotnego filmowca ma on wszystkie opcje, które potrzebuję, nawet w tej wersji darmowej, ponieważ na razie nie upgrade'owałem go do wersji studio. Mam nadzieję dobrze go poznać w tej darmowej wersji i kiedy zajdzie taka potrzeba, no to przerzucę się na tą wersję Pro. Jeżeli miałbym Ci przedstawić jakieś negatywne aspekty, jeżeli chodzi o DaVinci Resolve, nie mówię tutaj o wersji darmowej, ale takiej załóżmy, że już masz go rozbudowane do wersji studio, masz te wszystkie opcje dziesięciobitowe, możliwość edycji osiem K i tak dalej, to myślę, że tutaj jest taka kwestia, że jeżeli lubisz używać jakichś zewnętrznych wtyczek, takich wtyczek trzeciego poziomu można powiedzieć, to tutaj może być troszkę gorzej z dostępnością DaVinci Resolve. I mówię tutaj takiej kwestii, że Premiere Pro i Final Cut mają mnóstwo tych wtyczek, jest mnóstwo jakby zewnętrznych firm, które oferują nam różnego rodzaju wtyczki. Dla niektórych w ogóle to nie będzie problem, na przykład ja na razie nie używałem żadnych tego typu wtyczek, aczkolwiek myślę, że DaVinci troszkę tutaj będzie mniej tych wtyczek do wyboru, szczególnie jeżeli chodzi o właśnie jakieś dobre jakościowe produkty. Ale ta sytuacja też się będzie powoli zmieniała, ponieważ widzę coraz większą ilość twórców, którzy przerzucają się na DaVinci Resolve coraz większą ilość materiałów, więc myślę, że ta sytuacja będzie się zmieniała i oczywiście program też będzie się stale zmieniał, jeżeli będzie miał coraz więcej zwolenników. I jeszcze tutaj muszę wspomnieć przy tym wszystkim o Premiere Pro, ponieważ mówię same jakby plusy DaVinci Resolve, a troszkę ten Premiere gdzieś tam został z boku. Wcale go nie neguję, jest to świetny program, który, w którym rozpocząłem swoją edycję wideo. Oczywiście wcześniej korzystałem z jakichś mniej popularnych programów, ale Adobe był w końcu takim programem, który pozwolił mi na profesjonalną edycję wideo i jest to mega intuicyjny program, w którym pracuje się bardzo przyjemnie, szczególnie jeżeli pracujesz na dużej ilości plików wideo, jeżeli masz dużo warstw audio, dużo warstw wideo. Jest to dla mnie mega intuicyjne, nawet opcje color gradingu, color correction, bardzo przyjemnie mi się tam pracowało, ale mam nadzieję, że przerzucając się na DaVinci Resolve, moje możliwości edycji wideo, szczególnie jeżeli chodzi o korekcję kolorów, będą znacznie lepsze i rozwinę się jako filmowiec, więc nie widzę powodów, dlaczego mógłbym, miałbym nie spróbować DaVinci, szczególnie jeżeli on jest programem darmowym. To, co musisz jednak zainwestować, to jest czas w jego naukę, ale na pewno nie pójdzie to na marne. Uważam, że DaVinci Resolve jest świetnym programem, szczególnie jeżeli chodzi o osoby początkujące. Jeżeli już jesteś gdzieś tam dalej na tej drodze filmowania, no to sam w końcu zadecydujesz, czy jest Ci on potrzebny, czy może stać się Twoim dodatkowym programem. Wiele osób edytuje na przykład w Premiere Pro, a jeżeli chodzi o potem edycję kolorów, no to przerzucają się na DaVinci Resolve, także na tej dalszej drodze sam zadecydujesz, ale jeżeli jesteś początkujący, to śmiało możesz wybrać ten program. Kosztuje Cię to naukę tego czasu, ale jest to program, który oferuje Ci wszystkie opcje niezbędne do tworzenia materiałów wideo. Nie stawiam tutaj też żadnej ostatecznej oceny. Uważam, że zarówno Premiere Pro, jak i DaVinci Resolve są świetnymi programami, pewnie Final Cut również, ale nigdy go nie używałem. Ale nie chcę tutaj też stawiać żadnej ostatecznej oceny. Mam nadzieję, że ten rok przepracuję mocno w DaVinci Resolve i gdzieś tam pod koniec roku będę mógł zrobić mocne podsumowanie mojego projektu. To by było na tyle z mojej strony. Daj znać w komentarzu, a co, polecimy teraz negatywami. Daj znać w komentarzu, co Cię denerwuje najbardziej w Premiere Pro, a jeżeli używasz DaVinci, co Cię najbardziej denerwuje w DaVinci, a nawet jeżeli używasz Final Cut'a, to co Cię najbardziej denerwuje w Final Cutie. Polećmy teraz takimi negatywami, jestem ciekawy Twojej opinii. A za dzisiaj dziękuję Ci serdecznie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Pozdrawiam Cię i cześć!
Tada! Postanowiłem odnowić stary rower, który ktoś wyrzucił. Już jest odmalowana rama, wszystkie części i wystarczy tylko zamontować to, co przyjechało. Przerzutki, owijkę, hamulce i zobaczymy, co wyjdzie z tego za maszyna. No i teraz mogę się pożegnać. Do zobaczenia, na razie i cześć!